Go for Poland jest to program kierowany do Polaków studiujących poza granicami kraju. Mogą w nim uczestniczyć studenci zagranicznych uczelni oraz absolwenci, a także przedstawiciele Polonii. Przede wszystkim jest on taką platformą wymiany i relacji pomiędzy środowiskiem biznesu a środowiskiem studenckim.
Ten program ma pomóc młodym ludziom wzmocnić kompetencje, rozwinąć swoją wiedzę, jak również ułatwić podjęcie decyzji co do dalszej kariery zawodowej w Polsce, bo myślę, że właśnie ci ludzie mogliby w przyszłości wpłynąć na rozwój i siłę naszego kraju.
Mamy tutaj bardzo interesujące warsztaty, nie tylko z zakresu ekonomii czy finansów, ale również warsztaty, które dotyczą umiejętności miękkich, e, które dotyczą e, potencjalnych wyzwań pracy w zespole. Na pewno się nie nudzimy, jest intensywnie, jest ciekawie.
W młodym pokoleniu tkwi ogromny potencjał, również inspiracja do wprowadzenia takich zmian, które sprawiają, że organizacje stają się przyjaznym miejscem pracy. Zmieniają się potrzeby, oczekiwania nowych pracowników, więc rozumienie tego nowego pokolenia jest dla nas bardzo istotne.
Projekt Go for Poland to wspaniała okazja do przekazania młodym osobom, studentom wiedzy z tego, co dzieje się na rynku pracy i na temat tych wyzwań, które tego rynku w przyszłości, niedalekiej przyszłości będą dotyczyły. My skupiliśmy się na zagadnieniach E S G. Co ciekawe, to są nie tylko wyzwania z punktu widzenia analityków finansowych, ale także nowych form pracy.
Przed studentami, uczestnikami programu Go for Poland stoi ogromne wyzwanie. W dopilnowaniu tego, aby faktycznie E S G czy zrównoważone finanse nie pozostały tylko sloganem, ale czymś, co faktycznie wpłynie na ogromną zmianę w polskiej gospodarce.
E Y zdecydował się na partnerstwo z Go for Poland już drugi raz z rzędu. My stawiamy na talenty, Go for Poland stawia na talenty. My wierzymy w różnorodne zespoły. Go for Poland wierzy, że różnorodność wśród studentów ma potencjał.
Podczas jednego z pierwszych dni rozmawialiśmy o tworzeniu portfeli inwestycyjnych. Rozmawialiśmy z panem, który się tym na, na co dzień zajmuje i według mnie to było takie niezwykle fajne doświadczenie, żeby zapytać praktyka, jak to wygląda, jak ta teoria, którą ja się jakby uczyłam e, na studiach i którą się dość interesuję, wygląda w praktyce.
Nasza branża jest branżą bardzo atrakcyjną dla młodych ludzi, bo jest dynamiczna. Cały czas inwestycje to ciekawy temat i myślę, że zainteresowanie na pewno nie będzie maleć, a wręcz przeciwnie, nasze wymagania będą rosły po to, żeby przyciągać jak najlepszych ludzi.
Takie inicjatywy jak właśnie Go for Poland są niezwykle istotne, bo w Polsce jedną z barier dla rozwoju, można powiedzieć, i wzrostu firm, które będą rozumiały to, jak działają zrównoważone finanse, jak rynki finansowe postrzegają firmy, właśnie jedną z tych barier jest brak ludzi, którzy rozumieją tą tematykę i którzy będą w stanie właśnie wdrażać tego typu strategie.
W czasie tych paru dni miałem okazję poznać wielu wybitnych profesjonalistów z różnych dziedzin z Polski. Miałem okazję dowiedzieć się więcej na temat rynku kosmicznego w Polsce, na temat polskiej giełdy, na temat finansów w Polsce oraz inwestycji.
Go for Poland y, bardzo mi się spodobało. Jestem pod wrażeniem, jaki mamy miks tematów. Po części y, rozmawiamy o warsztatach, o tym, jak y, przedstawiać, prezentować y, różne koncepty. Poruszamy tematykę E S G, sztucznej inteligencji, więc zagadnienia topowe w obecnym biznesie.
Są to młodzi, ambitni, zdolni ludzie, doświadczeni, którzy kształcili się w międzynarodowym środowisku, co jest bardzo ważne. Dlatego powinniśmy zawalczyć, żeby zechcieli pracować w polskich firmach dla polskiej gospodarki.
Go for Poland w liczbie wielu fantastycznych cech i fantastycznych własności ma tę jedną, która przyciąga mnie najbardziej, mianowicie kontakt z młodymi, odważnymi, nieszablonowo myślącymi koleżankami i kolegami, którzy dzisiaj może jeszcze trochę słuchają tego, co ja mam im do przekazania, ale za parę lat to ja będę do nich dzwonił z pytaniami merytorycznymi, a oni jako świetni specjaliści i świetni fachowcy będą pomagać mi w mojej codziennej pracy.